Siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, to ja, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj poradnik. Kolejny poradnik na kanale, już powracamy z regularnością filmów i live'ów. No przez najbliższe cztery dni chyba nic nie było na kanale, bo miałem problemy z internetem, ale w dzisiejszym poradniku wam pokażę, jak wstawić film na YouTube'a, jak dodać ankietę i jak dodać moderatora. Dobrze, no najpierw wiadomo, wchodzimy sobie w Google'a. Na początku wam pokażę, jak wstawić film, bo po, podczas gdy film będzie się wstawiać, pokażę wam, jak dać moderatora. Wchodzicie na YouTube'a, klikacie tutaj, prześlij film, klikacie wybierz plik, wybieracie swój plik e, filmu, który nagraliście. No poczekajcie, no może ja coś znajdę. Ojej, żeby przypadkiem nie wybrać jakiegoś już. No to niech ten będzie może. Dobra, no naz- nazwa. To może dam test. Test. Elo test. Miniaturkę. Czekaj, a obrazy. Nie, to na pulpicie mam. Skróty, weźmiemy sobie obrazy. O, weźmiemy sobie miniaturkę z trzeciego odcinka może. Tu możecie wybrać playlistę, na której ma to być. Nie wiem, dlaczego mam w ogóle Roblox, ale no nieważne. No to wybieracie nie, jeśli chcecie mieć czat pod filmem, jak nie chcecie, to wybieracie tak. Drugi element i tu do, do, dodajecie, to będziemy mogli dodać ankietę. Ale ankietę będziemy mogli dodać, jeśli tutaj będzie pisał przetwarzanie zakończone, bo jeśli będzie tam ileś procent, niestety nie będzie można. Klikamy dodaj. Dodaj kartę. Może, możemy kanał, ankietę, no w naszym przypadku będzie to ankieta, pytanie. Pytanie, kurczę, mm, jaką chcecie grę na kanale? Macie, że może być odpowiedź pierwsza Eurotruck, czekajcie, dwa, a druga, druga odpowiedź niech będzie Minecraft. Gdzie nagrywam Minecrafta, nie, ale, ale można napisać. Możecie dodać trzecią odpowiedź, tworzymy kartę. I teraz macie tu takie coś. Przy tym powiedzmy, że nagraliście odcinek i musicie zobaczyć, w którym momencie powiedzieliście, na górze będzie ankieta, którą będziecie mogli wypełnić. I będziecie musieli sobie gdzieś ją, powiedzmy, że zrobiliście to w dziesiątej sekundzie, no to w dziesiątej sekundzie umieszczacie tę ankietę. I widzicie, zero dziesięć sekund wyświetla się ankieta.
Wchodzicie i jest ta ankieta, jaką grę chcecie na kanale. No wejdę, powiedzmy Euro Trucka sobie. No i wszystko działa e, fajnie tutaj. No dobra, no to teraz sobie, czekaj, wróć do YouTube Studio. No kartę mamy dodaną. No i tu możecie zaplanować, wiadomo, możecie publiczny, możecie ustawić jako natychmiastową premierę, możecie sobie zaplanować. No mamy dzisiaj czternastego, no możecie na czternastego maja i powiedzmy dwunasta piętnaście jako premierę. No to już jak chcecie. No i jak już to wszystko macie zrobione, to klikacie opublikuj i to będzie opublikowane, więc to mamy już zrobione. Teraz Wam pokażę, jak dodać moderatora. Czekajcie. YouTube Studio. Yy, yy, jeszcze raz wchodzimy na YouTube'a. Yy, na YouTube będziecie mieli tutaj YouTube Studio. Tutaj YouTube Studio. Wchodzicie w YouTube Studio i macie to, co ma, ja mam tutaj. Wchodźcie w ustawienia. Tu na dole. Społeczności i tu macie moderatorów. I co zrobić, żeby dodać moderatora? Najlepiej, jeśli dostaniecie link do kanału. Czyli powiedzmy, e, mój kolega daje mi link do kanału, wchodzicie na, je, na jego kanał i tutaj kopiujecie link z kanału, wklejacie tutaj i ten link automatycznie zamieni się w nick gracza i będzie taki trochę szarawy. Jeśli on już będzie szarawy i będzie można go usunąć, to znaczy, że ten moderator już jest dodany. Klikacie zapisz i macie to zrobione. Więc ja chyba będę musiał się z wami pożegnać, no bo już wam wszystko powiedziałem. No materiał trwał pięć minut. Dziękuję za oglądanie wszystkim, którzy byli. Um, mam nadzieję, że wam pomogłem. No i co? No i cześć.